Siema ludzie, z tej strony Megnes i to jest drugi odcinek z gry. Ym, ogólnie grałem Sticker Legacy. Nie za dużo się stało. Zagraliśmy jeden meczek poza odcinkiem. Zagrałem. Yy, no i to jest inny mecz. Jeszcze nie zapamiętam żadnych obrażeń, zaraz to się zmieni. Grałem to? Nie. Poświęciłem mojego żołnierzyka. Dobra. On będzie ostrożny. Pyk. Pyk.
Man the fort.
Jeden mój padł, ale to nie znaczy, że wszyscy muszą. Ała, boli. Wezmę sobie tylko typka za żołnierzyka i lecimy. Chronię się tutaj tymi.
Attack.
Poświęcę się dla nich. Ała, boli. No i essa. Dobra, tak jak patrzę po ulepszeniach, to chyba jednak dwa mecze zagraliśmy. Jak będę miał tych z mieczem yy, ulepszonych na maksa, to cały czas tylko tymi z mieczami. Kurczę, czemu bym miał czterech?
Jak to ma być? No nie fair to jest. Ja mogę, ja pomogę moim górnikom, bo oni słabi. Bum, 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 bum. Nie no, muszę im pomóc, bo oni, kurczę, nic nie zarobią. Jeszcze trzech i teraz lecimy, pyk. Po pierwsze jestem
Man the fort.
przestraszony tym, co ja tutaj widzę. No bak, kurde, bak. Dobra, przestraszyłem się troszkę tego typka. On nie jest dobry. Ja go nie lubię. Niektórzy go lubią, ale ja nigdy go nie, nie lubiłem. Nie przepadałem za nim. W sensie, jak był w mojej drużynie, to go bardzo lubiłem, kochałem go. Bardzo go kochałem. A teraz nie za bardzo, bo chce mnie zabić. Ja tylko ich osłabię, ja tylko, ja tylko go osłabię. No i lecimy. Wracamy. Wracamy i teraz oni zaczynają bić. Ale mnie on wkurza.
Attack.
Się ich zaatakuje. Jak ten wielkolud się tu znowu pojawi, to ja chyba nie wytrzymam. No i sio tam.
Defend.
Sio. Naprawdę, sio stąd.
Attack.
Atak. Teraz oni wracają, a my atakujemy.
Defend. Attack.
Szybki, szybki atak, szybki. Damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Tak, damy radę go rozwalić tego wielkoluda. S. Na S. Na S, na S, na S. No i leży gościu. Oni sobie myślą, że oni wygrają, jak ja wielkoluda ich robiłem, to proste.
Attack.
Dobra, atakujemy.
A to jest naprawdę, moja taktyka jest najlepsza. Rozwalam górników im i oni się chowają i nie mają czasu zbierać w ogóle monet, a więc nie mogą sobie nic kupić. Żadnego wielkoluda, żadnego maga, rycerza, tego z mieczem górnika, łuczniaka, a nie łuczniaka, gościa z łukiem.
Attack.
O. Dobra, nie no, będę się... Dobra, wejdę do pustyni. Będę się z nimi bawić teraz. Ała, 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 boli. Nie. Idę. Co tu się dzieje? Nie no, essa teraz. No i patrzcie, mam na maksa ulepszonego tego z mieczem. A więc teraz lecę tego, tylko tych z mieczem. A, nawet nie wiecie, jak ja tego nienawidzę. Tego, co zaraz nastąpi. Nie, to to jest akurat jeszcze nic. Jeszcze nie wiecie, co to będzie. Dobra, korzystam jeszcze pięknie.
Man the fort.
Akurat tutaj z zamkniętymi oczami robię, no ale...
Man the fort.
Kurczę, to jest jak taki boss Plants versus. Zombie. Muzyczka podobna. Mam już wszystkich górników, jakich potrzebuję, to teraz tylko tych z mieczami będę robić. Szybko, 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 szybciej, szybciej, szybciej. No, leci. O kurczę. Robię dla parkurów.
Man the fort.
Ale też muszę mieć jakieś... Dobra, strzelajcie tego wielkoluda, ja nie chcę tutaj.
Defend.
Graliśmy? Graliśmy? Nie, jeszcze nie. Chyba. Chyba? Tak, tak, tak czy nie? Nie.
Attack.
Atakujemy ich. Śmietków małych. Ani jeden mój nie zginął. Ale S. Ale S co? Naprawdę. Robimy dużego pana. Mam nadzieję, że to nie jest ostatni gość. Nie, nie, jeszcze nie. Mam nadzieję, że w tym odcinku może... Chyba, czy w tym odcinku już będzie? Ostatni? Czy to jest możliwe? Ale szybki jest. Tak, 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 tak. O, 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 dobrze. Pięknie. Znowu robię sobie armię żołnierzyków małych takich. No serio teraz?
Man the fort.
Ale ja nienawidzę tych ich nieczystych zagrań. Znaczy, normalnie oni to robią, ale kurczę, muszą atakować. Muszą. Wkurzyłem się. Muszę coś kupić. Co to jest? Aha, dobra, nic ciekawego. Nieprzerwanie ostrzeliwują cel.
Dobra. Podwójna szybkość ataku? F. To nawet nie wiem, co to jest. Wszystkich full health. Wezwij potężną jednostkę uzdrawiającą. Wezwanie legendarnego złotego łucznika Armii Ładu. Nie ma nikogo więcej, kto mu się sprze- sprzeciwstawi. Wezwanie grupy elitarnej żołnierzy. Okej. Ja bym chciał to, gryfa wielkiego. No to co to jest? To też pewnie mega mocne. To też.
Attack.
Oni będą atakować mnie? Chyba ich coś pogrzało.
Defend.
Kurczę, co tu robią? Co oni tu robią? No S C, uciekam, uciekam, uciekam.
Attack. Defend.
Wiecie, co ja robię? Ja do trzydziestu robię tych z mieczykami, a potem dwudziestu zrobię łuczników. Albo nie, dziesięciu. Zrobimy do czterdziestu i atakujemy ich. Po co mamy czekać? Szybko, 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 szybko. Wracajcie. Wracajcie, szybko, wracajcie, wracajcie. Szybko, szybko. Atakujcie, atakujcie, atakujcie. Wracacie. O nie, o nie, o nie, tak się nie bawimy. A oni na mnie lecą, dobra. Okej, jak chcą, to niech walczą.
Serio, oni dalej chcą nas zabić? Tak bez żartu? Nas? Nas? Teraz. Ja, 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 my mamy tą armię, tak?
Defend.
Nie no, pomarzyć zawsze można. Nie no, aż to mnie bawi. Serio, oni myślą, że tacy słabi będziemy. Jak zrobimy tą dziesiątkę, to wiemy już bardzo. Ten mi się wyświetlił nagle zielony. Aha.
Attack.
To oni mają złotego łucznika. Coś mi tu nie gra. Coś mi tu nie gra. No. Jak oni mają złotych? Nawet nie zauważyłem, szczerze mówiąc. Pięknie. To jest ostatni? O kurde. O kurde, to jest ostatni. O kurczę. Nie. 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 Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale to jest... To jest boss. To jest walka ostateczna, to jest boss. Tutaj można zabić tych dużych, to jest boss. To jest boss. Nie wierzę.
Man the fort.
Wracamy. O kurczę. Nie wierzę, co ja robię.
Defend.
Wracać szybko. Górnik, atakuj. Nie wiem, czy wiecie, ale górnicy mogą atakować ogólnie. Górnicy porobili tych.
Man the fort.
A ja zbieram. Cały czas zbieram. Cały czas. Dobra, Nie no, wkurzyli mnie, tak nie może być. Koniec, koniec. Koniec, nie będzie tak. Yy, nie wiem, co to jest, ale chcę to przetestować. Testuję to. O kurczę. Co to za typiek? Co to za złoty typek? Co to za złoty typek? Chcę się zapytać was. Co to jest? No, wygląda świetnie. Wygląda naprawdę mocno. Co tu mamy? Co to jest? On ogólnie groźnie nie wygląda, on, on wygląda tak kozacko, tak mocno. Chciałem sprawdzić, czy on ma jakąś super moc. O co chodzi? On ogólnie wygląda przekozacko, ja wam powiem, a więc on mm, pewnie będzie mocny, albo jest mocny, nie wiem. Nie znam jego power. Nie było, nie było. Zaraz, zaraz. Jest! Lecimy do trzydziestu i atakujemy song. Nie wiem, żartuję. Żartowałem. Nigdy w życiu. Słuchajcie, nic się nie stało, tylko mi dochodzą łucznicy, a ja chcę zrobić kilku takich, wiecie, no, porządnych gości. Jak mamy walczyć z teraz, to trzeba kilku porządnych gości zabrać. Czy my tu mamy coś jeszcze? Przyzwanie legendarnego złotego łucznika Armii Ładu, nie ma nikogo więcej, kto mu się przeciwi. Przeciwstawi. Przeciwi. Skąd ja wziąłem przeciwi? Posąg uzyskuje część utraconej wytrzymałości i przez dwadzieścia sekund chroni się przy użyciu potężnych lasów. A, mocno to jest, mocno to jest. Wiem, że nie. A Gold Mine?
Aha! Że to rośnie, tak. W sensie, wiecie, tutaj się psują niektóre takie rzeczy. Ale to się nie psuje. Tak, już wiem, o co chodzi z tym. O, ale będę bogaty. Górników robię. Dwóch. Mam całą rozplanowaną rzecz. No i ter teraz ich idę trochę postraszyć. Kurczę, jak te łucznicy są szybcy. Ja nie idę na nich, ja chciałem ich tylko postraszyć tak troszkę. Ja jeszcze nigdzie nie idę. Da radę jeszcze dwóch? Oprócz tego, to da radę jeszcze dwóch. Bo y, jeden taki duży to są cztery takie małe. Więc jeszcze dam radę wcisnąć pięć łuczników. Jeszcze pięć łuczników i ten duży. Aha, dobra, ale jestem głupi. Ale jestem głupi. Myślałem, że y, tu można, że to jest trzydzieści siedem, a nie czterdzieści siedem. To dobra, tylko trzech łuczników i lecimy do nich, nie? Nie no, wiadomo. Jak jestem głupi, nie wierzę. Nie, ja mam teraz masną armię, ja to się nie boję w ogóle. Czekaj. Co? Zaczekajcie na tego tutaj łucznika, zaczekajcie na niego. I teraz lecimy. To jest wojna, to jest wojna teraz ostateczna. O kurczę, też rzucili się do ataku. No grubo. Nie no, wygrywamy to w tym momencie, nie? Robimy dużego. Ucieka uciekamy teraz ogólnie. Patrzcie, jak to idzie. Widzicie to? Właśnie tego się obawiałem. Niech golemy Idą na niego. Na pitole. Nie ma szans. Nie dam rady z nim. Co widzicie? Znowu napadają, znowu napadają, o Boże. Boję się aż. Boję się, co to jest? Nie dam rady z nim. Widzicie? A S A S. O, o, nie mam. O, przepraszam, ale takie nudy, że aż musiałem podjebać. Ale to było trudne, nie? A jeszcze przegrałem z łuczników. Aha. Ale scenka. I wyszło na to, że ani jednego nie ulepszenia nie dałem temu typkowi, a wygrałem. O kurczę, mam ponad tysiąc kryształków. Nieźle. Grałem pięćdziesiąt dziewięć minut, godzina pięćdziesiąt jeden, poziom normalny. Co? <laughs> X D. Ciekawe, czy jakbym wygrał to. Słuchajcie, ja teraz wam to zatrzymam, ale zagram sobie w to i zobaczymy, czy dostanę też te kryształki za wygranie tego. Nie wiem, nie wiem. No nie, teraz sobie wchodzę na łuczników, tak bez powodu, tak po prostu, żeby se popatrzeć, jak to wygląda. Ale nie, nie dostałem kryształków, trochę taki scam, no ale okej. Trzymajcie się, cześć.